Siemanko, ja jestem Ali Mitrox i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku razem z Maniakiem Gaming i z Ogórem zagramy sobie w Minecraft.
Siema!
A no.
Elo.
I pytacie się, co w dzisiejszym odcinku zrobimy. Mamy tutaj mapę, jak widzicie. A.
No, nie widzą, wiesz.
No właśnie, nie widzą, bo muszę wziąć tą osobę.
No.
Tą pierwszą osobę, czekaj, pierwszą osobę.
<laughs> Dobra, wytłumaczyć zasady?
No, jak widzicie... O, naprawiło mi się.
Wytłumaczyć zasady, że ja mam wytłumaczyć?
No.
Zasady są takie, każdy robi sobie bazy i mamy 10 minut na przygotowanie się i nie możemy brać złotych rzeczy, złotej zbrojki i nie możemy brać netherite'owej. Możemy brać diamentowe rzeczy, ale tylko kilów i miecz, a reszta to musi być, na przykład możecie sobie wziąć skórę albo żelazną, nie? I bazy mamy, bazy musimy sobie zbudować i w środku totem i totem musimy przejąć przeciwnika.
No.
I kto będzie miał 3 totemy, wygrywa.
No, więc zasubskrybujcie mój kanał, taki czerwony przycisk, jaki macie teraz na ekranie, no i łapkę w górę, no i możecie wpadać na kanał Maniak Gaming. No. No to ja zaczynam do budowania i zapraszam was do oglądania. Dobra, ale bazę możemy budować z czego chcemy.
Tak, tylko nie możemy z bedrocka i z obsydianu.
Bedrocka.
Takich silniejszych takich nie możemy budować, bo to będzie bez sensu.
No bo... No.
Za mocno to będzie po prostu. A może typu diaksy, emeraldy?
I z TNT. Z TNT też nie, dobra?
No takie tak można, ale to nie będzie wpływało na rozgrywkę.
Czy można z TNT, ale to wtedy już od razu przegra koleś.
<laughs>
Ale możemy zapalniczki brać, łuki i takie trójzęby.
Co?
No, najlepiej właśnie wziąć TNT, żeby bazę przeciwnika rozwalić.
Tak.
A możemy TNT rozwalać? Uuu.
Tak, można. Właśnie najlepiej
To ja, widzowie.
będzie, żebyśmy rozwalali.
To odcinek będzie ciekawy.
No. A co ty myślałeś, że będzie nudnawy?
Nie, ale myślę, że będzie.
Na co ty liczysz, człowieku?
No właśnie. Jak w ogóle człowiekiem jesteś.
Więc no. Mamy już odcinek minuta, 2 minuty, więc jak już będzie film trwał 10 minut, to kończymy.
Jak będzie minutę, jak będzie trwał chyba 11, bo minuty się przecież witałeś.
No tak.
No tak, ale 10, bo też cięcia będą.
No to jak będzie 11... No.
Więc to też zaliczamy cięcia.
No w sumie, no, racja. Mój błąd. Ja tam chyba kogoś bazy widzę z diamentów.
No to jest moja, co? A ja widzę tam jakiś klocek. Za przeproszeniem.
Ja nie mam po pierwsze klocka, bo dopiero ściany zaczynam budować.
O, widzę diamentowy kogoś!
I zaczynam emeraldami jeszcze.
Ja dopiero ściany zaczynam budować, więc ja nie mam klocka.
Ej, ale mam pytanko, błagam was, może zrobicie ciągły dzień, żeby nie było nocy. Bo się tak da.
No tak.
Wiem, ale no... Co ja mam teraz w ustawieniach kombinować zamiast budować bazę?
Tam się da, łatwiutko.
No właśnie, czas się liczy najbardziej.
To przestaniemy budować na chwilę.
Nie!
<laughs> Jak odpowiedział? Nie!
Jak taki typowy dzieciak, który nie chce dostać...
Ej, to dziwnie wygląda z przodu moja baza. Bo ja łączę czasem żelazo, czasem diaksy.
Jak to mówi, jak to inni mówią, diamentowa baza jest taka ble. Ale to dla mnie też, ale to twoja decyzja.
Pip, pip.
Pip, pip.
<laughs>
Dobra, pyk, pyk.
O, obok mnie jest owca, owca wypadł. Nie chcę cię tutaj, niepotrzebna mi wełna. A i łóżko sobie weźcie i tam spawna sobie zróbcie, nie?
Najlepiej to sobie po prostu wpiszę checkpoint.
Ja widzowie mam bardzo, bardzo fajny plan na nich.
<laughs>
Ten, co mówi na odcinku, że ma jakiś plan.
A my to słyszymy, bo jesteśmy obok niego. <laughs>
No i?
No nie wiem.
Albo jednak ten plan będzie do dupy, bo wiadomo gdzie zniszczyć to.
O, dzięki! Mamy już pierwszą wskazówkę, nie, Maniek?
I tak to <laughs> powiedziałem, że to zniszczę, więc kit z wami.
Maniek.
Maniaczek, maniaczek, maniaczek.
Dobra, widzowie, patrzcie, co im tu zrobimy. Takiego małego trolla.
Nie wiem, co dalej mam zaśpiewać.
Taki mały trollek tu będzie. Pyk.
Ten, co będzie robił trole. Reklama mi się pojawiła! O nie!
A mi się pojawiło, że...
O, opuściło cię z gry.
No bo reklama mi się pojawiła.
Mam nadzieję, że będziesz mógł dołączyć.
No. Ale że reklama musiała się mi pojawić. Tak chamsko, nie?
A tutaj będzie, widzowie, to nie mogę za bardzo wam sorry powiedzieć, ale wiecie.
Ej, przez to buduję dłużej, przez to, że mnie wywaliło.
Okej, dajemy ci czas.
No.
Damy ci dodatkowy.
Damy ci 1,5 minuty.
No, 30 sekund. Za każde wywalenie dajemy 30 sekund dodatkowych.
Akurat mnie nie powinno wywalać, dlatego, bo ja założyłem serwa.
Niech ci będzie.
No.
On przecież nie może nawet wywalić. A nie może, sorry, bo jak ciebie wali, to nas od razu też.
No.
No i dlatego to jest najgorsze.
I wtedy będzie widzieć <laughs> I wtedy prawdopodobnie będzie widzieć, ile Ali Mitrox ma serwerów na Minecrafcie.
O siema, widzę cię tam.
Kogo?
Maniaka.
Aha, spoko.
Bazę. Z diamentów, z emeraldów.
To dobrze, że mnie nie widzi.
I z żelaza.
Jezu, czemu ty taką bogatą robisz? Wiesz, że łatwo wysadzić będzie, ale ok. O kurde, widzowie, dobrze, że to pomyślałem, bo patrzcie, bym tutaj przyszedł, a co? I bym nie dał rady przejść, bo tu byłoby... Wiecie, co chyba chcę, widzowie, zrobić? No nie powiem wam, bo oni to wykorzystają.
No to możesz iść tam gdzieś sobie, tam, wiesz, dalej po prostu i sobie powiedzieć.
Nie, bo to się w sumie podpali, widzowie, to nie.
Dobra, ja mam bardzo malutką bazę.
Dobra, widzowie, na luzie po prostu zróbmy taki kloc.
Mi moja baza zajmie tak cholernie długo.
Mam reklamę, ale okej. Powiedzmy, że jest git, ale bardzo krótką.
O, to nawet sponsorem odcinka jest reklama. Tu, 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 tu.
I tak to wszystko zabluruję, te reklamy. Więc nie będą się promować.
Wezmę piasek dusz.
Ty dus.
<laughs> Jestem bezduszny.
Jesteś duszą. Robimy z kapcia.
Jakiego kapcia?
Wczoraj zjadłem kapcie. Nie wiem, co ja gadam.
Ja wczoraj też nie zjadłem kapcia spokojnie. Czuję się głodny.
To w sumie nie jesteś jedyny.
No.
Współczuję. Chyba.
Ale moja baza będzie... W mojej bazie nie będzie można nawet skakać.
Nie chcę mówić, ale mi maniakowi zostały, można powiedzieć, że 6 minut, a tobie 7.
6,5. Bo 30 sekund tylko dodatkowe.
No dobra.
Miało być.
Dla mnie lepiej.
Czemu?
Nie wiem.
Bo mniej czasu, nie?
Znaczy dla mnie lepiej, bo jak się w ogóle pamiętajcie, że też przygotowanie jest na czas.
No właśnie tak.
No ja już jestem dawno... O kurde, ja miecza nie mam przy sobie, teraz ogarnąłem.
No właśnie.
Kurde, czemu mu to powiedziałem, by nie miał miecza. Ale ustalmy coś, dobra?
Ale i tak musimy mieć miecz, bo bez miecza to...
No dobra, ale ustalmy coś. Jeżeli się zacznie runda i ktoś powie, ej dobra, sorry, czekajcie, bo ja nie wziąłem tego, to już nie ma brania.
No tak.
Tylko jeśli zapomnimy coś bardzo potrzebnego.
Niech sobie sam radzi. Nie.
Nie, Max, tylko trzeba mieć miecz. To jak się zapomni miecza, to wtedy.
Najważniejszy jest miecz, bo co innego.
No.
No i w sumie ten kilo, bo wiecie, można zabudować to.
No.
Właśnie, o kurde. Ej.
Ale moja baza jest długa.
Chwila, widzowie, przecież to drewno nie powinno się palić. Od zapalniczki.
Każde drewno się pali.
To z Netheru nie powinno.
No właśnie o tym mówię, bo ja z niego buduję, jak coś podpowiem wam.
No tak. Ja buduję ze zwykłego, też wam podpowiem.
Aha.
Ale tylko środek. Bo jak mi starczy czasu, to jeszcze jakby to ubuduję kamiennym. Fajny pomysł.
Będą mieli tutaj trochę trudniej. Widzowie zrobię im. W sumie Teo może się podpalić.
No to strasznie wiele kombinujesz, tak mi się wydaje.
O kurde, sam w moją...
Właściwie wiem, ale wolę tak.
Nie powiem.
W pułapkę weszłeś.
Widzowie, czemu to się pali?
Bo podpaliłeś.
A dobra, dobra widzowie, jednak to się nie pali. Wszystko jest git chyba.
Chyba.
Tylko wystarczy tu i tu i jest git. <laughs> Dobra.
<laughs> Śmieszny żarcik Aliego Miniona.
To nie było śmieszne. Mhm.
<laughs> Aliego Miniona powiedziałem. <laughs> Śmieszne.
Bardzo.
O.
Ale widzowie, żeby...
Reklama mi się pojawiła, no nie.
Ale to będzie... Ej, wziąć zachowaneku.
Wziął. Ej, mi serwer wywaliło, czy nie?
Nie.
No dobrze, na szczęście.
Kurczę, nie wiem, sprawdzę na szybko na ustawieniach.
O nie, wywaliło.
Ja, no to dajemy ci dodatkowe minuta.
I się jeszcze nie pojawia.
30 sekund kolejne.
O, jest.
Patrzcie widzowie, co chcę zrobić. Ej, wiecie widzowie, że to będzie przypał.
Dobra, mam włączony zachowaj ekwipunek. Ej, co się interesujesz, co ja tutaj mam?
Fajne, fajne, fajne.
Ej, no, co się interesujesz? Taki gnoju mały.
O cicho, bądź sam jesteś młodszy ode mnie.
Czyli masz czyli Ali, ile nam zostało czasu?
3 minuty.
Aha, no to Ogórowi zostało 4.
Serio 3 minuty? Ale serio 3 minuty zostało?
Tak.
A Ogórowi 3. A miały być cięcia. <laughs> Dobra, to wytrwamy bez.
A po co cięcie?
No to, słuchajcie, zmienić dzień?
Dobra widzowie, ja szybko muszę zrobić tą zbroję, bo nie zdążę. A można enchantować?
Nie.
Nie, bo to bez sensu, no.
Nie, akurat.
Bo...
Tylko Max Spotki może wziąć.
Sam się pyta, a potem sobie już odpowiada sam.
Typie, ale tylko powiedziałem, czy można robić, ale dla mnie i tak nie chciałem tego robić. Bo to bez sensu. Moim zdaniem takie... W ogóle wtedy odcinki są, a ustalmy, nie ma brania totemów, dobra? W tym sensie, że...
Ale totemy to są to, co musimy wziąć. Nie możemy ich używać.
No tak!
A i enderperły bierzemy.
Nie możemy. Nie możemy ich trzymać w rękach, okej?
No.
No tak, no bo...
Ale jak je weźmiemy, to wtedy musimy je do bazy od razu, nie?
No.
Ale zróbmy tak, że jakby nie może być zakopany ten totem, dobra?
No.
Bo to też bez sensu.
Ale skrzynka może być akurat zakopana.
Że w której będzie ten totem?
Tak. Po prostu skrzynka z totemem.
Widzowie, jestem chamski.
O, jesteś i co?
O nie!
<laughs>
Aha. Widzowie, patrzcie, co ja robię. Będę zły. O nie. Nie. <laughs> O kurde, oni o tym nie pomyśleli pewnie.
Zależy o czym.
O czymś, po czym zrujnuję ci całe życie.
Jednym słowem. Ekspert patron.
Przecież to się może podpalić, kurde. Teraz trochę żałuję.
O nie, chyba wiem, lawę postawię ja obok bazy.
Ja ciul z tobą. Ten, co wszystko już wie.
No bo po tym jak walnąłeś tekst, o nie, to się pali. To wszystko można wywnioskować.
XD. Skrzynki zapomniałem wziąć.
O nie, widzowie! Ej, jeżeli widzowie teraz wiecie, o co mi chodzi, bo wiecie, trzeba schować totem, no to...
Nie, ja chyba wiem, co ty planujesz, Ali.
<laughs> Obyś nie wiedział, bo chcę, żebyś się zaskoczył.
Pewnie w lawie gdzieś pod lawą pewnie schowa.
Szczerze, szczerze ci powiem, że chciałem. Naprawdę chciałem. Ale mam coś gorszego. Po czym...
No nie, jak ty mówisz, że coś gorszego, to na 100% to jest coś gorszego.
Widzicie, widzowie, o co chodzi? Przecież oni nie dadzą rady.
A może damy, skąd wiesz?
Nie dacie. Nawet jeżeli byście chcieli dać radę, to byście to... No, nie powiem. O nie, jeszcze tutaj. Dobra, zostało nam prawie, prawie tak mało czasu. 30 sekund.
Czyli Ogórowi zostało 2 minuty albo minuta.
Musi być 10:20. Znaczy 11:20, sorry widzowie.
Kurde, chata mi się płonie. XD.
Kurde, nie zdążę, nie wiem co wziąć, tak się stresuję.
Ja też nie zdążę, chata mi się płonie. Chata mi płonie.
Kurde, mało czasu.
Ej, widzowie, chata mi płonie, pomocy!
A możemy dodać sobie 30 sekund chociaż?
Ja mogę dodać, sobie 30
Minutę sobie dodajemy.
Ej, nie ma enchantowanych jabłek, dobra?
sekund, bo mi chata płonie.
Nie ma enchantowanych jabłek.
Chata mi płonie.
Spoko.
Ej, mi chata płonie i jeszcze reklama mi się pojawiła.
Ale są zwykłe złote jabłka za to.
W ogóle beka, bo ja zapomniałem, żeby sobie dać złote jabłka, więc dzięki za przypomnienie.
Ej, ale chata mi się płonie, chłopaki.
Aha. No.
To słabo, no to dodajemy ile?
Dwie.
Kurde, mi wszystko się tutaj płonie, Boże, ale ja głupi jestem.
No, już po czasie dawno, to co robimy, chłopaki?
Jak już dawno po czasie.
Już po czasie jeszcze, to muszę schować. No, już jest 11 minuta odcinka. Nie, sorry, 12 minuta odcinka już jest.
Ale ja mam zniszczoną bazę.
I teraz trzeba schować totem,
Kurde, ja muszę wszystko odbudować. Ale chamstwo.
który będzie...
I mi pewnie nie dacie, nie?
Ja bym ci dał z chęcią.
No możemy.
Przez to nie powiem co, wszystko mi się tutaj zniszczyło.
Brawo, ty.
Dobra, dobra, chłopaki, chłopaki. Mamy mało, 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 mało czasu.
Ja jestem dziewczyną może, co?
A w skrzynce musi być ten totem?
Tak musi.
Tak.
Tylko
Bo bez sensu.
To może najlepiej w Ender Chestie, co?
w skrzynce. No nie można w beczce nawet?
Nie.
No please.
No, w beczce można.
No dzięki.
Nie, bo on zrobi ściany z beczek i trzeba będzie potem szukać. To jest tak przewidywalne.
Tak.
No to nie, to coś takiego nie.
No.
No weź no.
No ale to bez sensu, no.
Da się znaleźć, please.
Sam przyznasz, że to jest bez sensu.
No nie będę teraz niszczył sobie wszystkiego, żeby odsunąć, bo to jest... Ja cały...
Ja nawet jeszcze do temu nieśmiertelności nie wziąłem. Dopiero teraz chowam.
Ja już dawno schowałem, mówiąc szczerze.
Ja dopiero teraz chowam.
Czekajcie widzowie, tego nie widać chyba.
Bo to ja od tego wręcz zacząłem.
Aha. XD.
Wiecie co?
Ale ja już powoli będę mógł, mówiąc szczerze, kończyć, nie wiem jak wy.
Patrzcie widzowie, bo pewnie powiecie, jak tutaj będzie można. Tutaj wchodzicie widzowie, pyk. I tutaj, żeby nie mieli tak łatwo. Dobra, już jest dawno, dawno po czasie. To co teraz?
Daj mi 3 sekundy.
Już minęły.
No mi też daj.
<laughs>
Daj mi trochę czasu, okej?
No.
Ja mówiąc szczerze, już skończyłem, ale dam czas jeszcze Ogerowi.
I tak mam 30 sekund przecież dodatkowych.
Przygotujcie się.
Przez te reklamy.
A no tak, w zasadzie to minutę.
No.
No, już dawno jemu minuta ta minęła, nam też już dawno minął czas. Już przedłużyliśmy sobie czas o 3 minuty.
Dobra, to gotowi jesteście, macie wszystko?
Nie, tak.
Tak, daj game od 0. Uwaga widzowie, to będzie grube.
Przetrwanie.
Dobra, mamy.
3, 4, go!
Zaczynamy. Ja na mapie patrzę, gdzie wy... Uuu, coś widzę, że lawę sobie daliście wszyscy przed bazę, co?
Ej, nieprawda!
A ja widzę na mapie.
Kurde, ja usunąłem tę mapę!
Ja jedyny sobie nie dałem.
Ej, ale to fajnie wygląda, mówiąc szczerze.
Ja jedyny sobie nie dałem z was.
Wy...
Ja jedyny sobie z was nie dałem lawy.
Ej, oła, ej, kto mnie strzela? Ty, Ali!
Elo?
Wy łuk wzięliście, a ja nie.
Nie wierzę.
A po co mam?
Ty sobie uważaj. Ej, nie można!
A nie można deksowego?
Nie można!
No, nie można.
O kurde, to ja nie wziąłem innego.
Nie wierzę, ten sobie wszystko diaksowe wziął.
A nie można deksowego?
No nie!
Nie.
Aha, dobra, to weź mi daj szybko na chwilę game moda. To szybko sobie wyrzucę tą zbroję. No weź daj game moda, bo zaraz będzie stapy miał. Dobra, już to wam. Tylko mnie...
Ale żelazna maksymalnie. Przecież mówiliśmy nawet.
No, w sumie.
Sorry, zapomniałem, bo tak się po prostu zestresowałem, bo miało czasu.
Ale jesteśmy tam, gdzie wcześniej byliśmy. Cały czas mamy stać, dobra.
No tak.
Wziąłeś?
Już tylko miecz.
Spoko.
Sorry widzowie, po prostu zapomniałem.
Ale weź sobie na szybko o ten łuk.
No dobra, go!
Dobra, go. Nie, ja nie będę brał.
Tarczy nie wziąłem sobie, kurde.
No co, no co, no co?
Dzięki za to ten maniak.
Co? Jak ty się
Udało się! Teraz tylko go trzeba zabić! O, o.
No właśnie, jak się zabije, to już po tobie, koniec.
No, to jest jak Bedwars.
No.
Nie, bo wejdzie mi! Mam pół serducha.
O, zabiłem go!
Ej, bo jestem mega daleko gdzieś. A dobra, tam.
No co?
Moja pułapka zadziałała.
Ale nie da się inaczej do ciebie wejść, Ali!
Da się. Zrobiłem dwa wyjścia.
Nie da. Dobra, to ja idę do ogóra. <laughs> No co, no do niego się nie da wejść, mówię ci.
Da się.
Da się!
Czemu sobie nie, na przykład itemów nie wziąłeś?
Typie, podpowiem ci, są dwa wyjścia do mnie. Jedno to było właśnie ta fałszywe. O, fajna baza.
Wypad.
Mogę ci ją wysadzić?
Ej, ty!
Powiedziałem, można diamentowy mieć mieczyk. Mówiłem, można mieć... No ty hamuwo!
Leci! Kurde, reklamę mam! <laughs> Poszło. No, przecież nie było zabronione.
Ale z was...
Ej, maniak!
O, ale mnie wyrzuciło! Aaaa!
Maniak, spadaj.
Sam się w kiblu spowiadaj.
O ty kurde. Ej, ja sama diaksowy miecz, momo.
No bo powiedzieliśmy, że można, mówiłem wam!
No!
Mówiłem, że można mieć diamentowy miecz i można mieć diamentowy kilo.
Aha! A ja usunąłem diaksowy miecz, bo maniak powiedział, że nie można.
Diamentowego setu nie można było mieć.
A powiedział, że miecza też.
No to nie wiedziałem o tym, no.
Dobra, ciul. Chodź tam!
A, no weź no, ty jesteś nienormalny.
No szukaj teraz.
A po co? Skoro można to zrobić.
Kurde, do lawy weszłem!
Wiesz, jak wybuchnie, to koniec. Dobra, widzowie, mam pomysł.
A jestem głupi i mam śnieżki przecież.
Hep. Elo?
Ej, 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 tak się nie bawimy, no! W ogóle dzięki, Ali, że mi dałeś Fire Resistance.
Bawimy się tak.
Spoko.
Kurde.
Ten, co wybucha mi bazę, ok.
Dobra, wal się.
Dobra.
Spadaj na drzewo.
Idę po Krzychu. Ups, powiedziałem jego imię, no to się wypipuje. Znaczy, to nie jest jego prawdziwe imię, ok.
Zginął! A miałeś swój totem?
Nie.
Czyli...
Ale przecież mam jeszcze bazę.
No.
No ale totem jak się zabierze, to po tobie, to tak jak Bedwarsy.
No tak.
Zniszczysz łóżko po tobie.
To ja z ogórem zostałem.
No. Mocno.
No ja...
Zrobić tylko dzień?
Nie.
No czemu?
Nie, niech cię robi.
A gdzie jest twoja baza? Pytanie, serio?
Moja?
Ej, załóżmy, że mogę wam utrudniać.
No.
Przecież byłeś u mnie i mi ją wysadzałeś.
No tak, ale teraz zgubiłem ją.
Przecież jest przed twoją praktycznie. O, i tam jak idziesz do Maniaka.
Tam?
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Ej, mogę wam utrudniać? Żeby było wam dla was ciężej?
No ale zrób dzień, bo to nawet widzowie nic nie widzą.
Nie. Ale nie można utrudniać.
No to by było fajne, to jest fajne wtedy.
A gdzie jest jego baza? O tam, dobra.
Siema.
Kurde, dobrze, że wziąłem sobie refila.
Gdzie ty jest? Ej, reklama mi się pojawiła.
Dobra, stop!
Dobra, stop!
Jak powiedzieli razem.
<laughs>
No ale mogę utrudniać, to będzie bekowe.
Nie. A gdzie ty w ogóle jesteś?
Ale nie możesz totemów!
Wywaliło mnie.
Co?
Wywaliło mnie.
No, to...
A co, Ali, mówisz?
Że dobra, możesz utrudniać, ale nie możesz mówić, gdzie są totemy, jak znajdziesz coś takiego.
No tak, mogę po prostu was bić.
Nie, to będzie bez sensu.
No ale nie będę cały czas bił, tylko czasem mi się zdarzy, że po prostu na przykład tam czasem raz sobie uderzę i wiesz, o co chodzi.
Ale nawet nie wiem, gdzie jest. O, ale tam jest, dobra.
Dobra, już możemy?
Na przykład będę sobie...
Powiedz kiedy?
Już.
No już.
Odcinek 20 minut trwa, kto mnie uderzył?
Ja. No bo mogę sobie strzelać czasem. Ale nie możesz mnie zabijać.
A dobra, bo to ty, no takie same sety macie, to co? Dobra, idę.
Na co, jak nie można było mieć lepszego?
Znajdę to TNT. Myślę. Nara.
Ja sobie trochę powysadzam teren.
Dobra. Mam nadzieję, że wysadzę twój totem. I ciężko będzie znaleźć ci mój totem, ci powiem, bo go nieźle ukryłem.
Czemu ty cały czas wszystko niszczysz?
Kto, ja?
Nie no, Ali, ale ty hamówą jesteś, taką jedną.
No da szybko trzeba, no typie, ja nawet nie wiem, gdzie ty to zrobiłeś. O, elo momo. Nara, see you nara! Jak to mówią. Wow!
Ale mój totem? Ale musisz mi go zabrać, a nie zniszczyć tylko.
Ej, typie, bo on się chyba zniszczył.
No brawo! Jak zniszczyłeś dwa totemy, to wiesz, że przegrywasz też.
Ale ja nie ruszałem twojego totema. W sensie, że maniaka.
No ale kuździe. No ale kuździe, no. Zniszczyłeś dwa totemy, które miałem.
No to powiedzmy, że jest remis.
Nie, to za to cię niszczę. Chodź tu. Chodź tu.
To teraz, ej, dawajcie teraz takie ostateczne PvP, że każdy na solówę idzie.
Nie. Dobra. To kto teraz wygra, to
I ja też się wliczam.
A czemu ty masz złote jabłka?
wygra.
Kto powiedział, że można? Nikt nie powiedział.
My można? Ja się pytałem.
Akurat Ali mówił, że można brać złote.
Powiedział, że nie ma enchantowanych. No dobra, nie ruszaj mnie.
O Boże!
Za to, że masz...
Gdzie wy jesteście? Co się stało z bazą Ogóra?
Bez sensu.
Ej, a gdzie wy się tłuczecie?
Ej, no gdzie ty jesteś?
Ej, gdzie wy się
Tutaj.
Ten, co ma koksy.
tłuczecie? Ej, gdzie wy się tłuczecie?
Ten, co ma potki na skok wziął.
Nie, nie mam.
Ej, gdzie wy się tłuczecie?
Serio nie mam. To jest...
Okej, już wiem, w którą stronę.
Nie, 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 nie! Nie! Poszło drama, mam pół serducha mocno.
O, idę! Idę do was.
A ile ty tych koksów wziąłeś?
Jest tak. Dobra, będę chlebów używał. Nie będę już koksów.
Ta na pewno, mhm.
No to masz, wyrzucę nawet, pewnie ty je
To
Ej,
podniesiesz, ale ciul.
tobie wierzyć.
ale wiecie, że ja też się zaliczam do PvP?
Masz.
Nie.
No rzuciłem ci!
Nie, bo ty zniszczyłeś. Ty przegrałeś już.
No ale wy też przegraliście.
Ale jak my przegraliśmy, jak on mi wysadził totemy?
No jedyne to jest taka ostateczna
Ten, co zatrute strzały wziął, a...
No można wszystko, typie!
walka po prostu.
Nie moja wina, że się nie przygotowałeś.
Nie, bo nie, nawet nie mówiłeś, że coś można.
Kurde, ja nie wziąłem ender pereł.
Co za...
Co się... A to ty.
No ale przecież ja też się z wami tłukę.
Ale z Aliego miniona, a jest... Tam z Aliego Mitroxa debil. Kuźwa wziął ze strzały, nawet nie mówi, że zatrute.
Typie, nie mów tak. Ale nie muszę wam nic mówić, że biorę zatrute.
A trzeba było powiedzieć, co bierzesz, a nie. Mówiliśmy na początku.
No, ale przecież mówiłeś na początku filmu, co mamy nie brać i tyle.
No ale kuźwa, no.
No nie chcę mi się tyle pipować, nie mów tak.
Będę mówił, co chcę, bo mnie wkuźwiasz. A ty wypadł, maniak.
Bo co? Ja też się wliczam do tej walki. To jest po prostu sprawdzenie, kto jest sprytniejszy i kto...
No i reklama mi się pojawiła
To
No i cię
zarobiście.
dobra, stop.
wywaliło.
Stop!
To widzimy się po cięciu. Dobra widzowie, no to teraz zaczynamy bitkę po prostu, no to co?
Tylko lepiej by było załatać te dziury.
Nie, no to będzie beka.
I nawet nie powiedzieliście startu, a maniak już mnie bije.
No nie, no ty mówisz start, Ogór, dawaj.
Bez TNT.
No.
Teraz ustalamy bez TNT. Każdy wyrzuca, ja wyrzucam.
Ja nawet nie mam, ja mam tylko takie rzeczy, żeby nie było.
I wyrzucam podpalacz. Dobra, wyrzucone.
To zaczynamy już 3, 2, 1, bo odcinek pół godziny prawie trwa.
2, 1, start.
Stop reklama. Ale bardzo krótka, dobra? Bo zaraz mnie...
Dobra, dawaj, lecimy. Już możesz ruszać się.
Go, no.
On się tam do góry buduje, maniak! Do góry się buduje.
Odbił mnie.
Ej, no bez tarczy mówiliśmy po cięciu.
Ale ona mi się zaraz kończy i tak. Więc co to ma mi...
Kogoś zapalniczka tu leży.
Ale nie
No, wyrzuciłem mi TNT. Wyrzuciłem.
Ale można jakby co podpalać z zapalniczką.
Nie.
Dobra, niech ci będzie.
Ej, maniak łuku nie ma używania.
Elo?
Można używać, tylko Ali miał nie używać, bo on miał zatrute strzały.
Dobra, ogólnie widzowie, no właśnie nie mam tego łuku, bo po prostu ustaliliśmy, że nie ma łuku i tylko bijemy się na miecze i jedzenie mamy i takie tam.
No, a maniak użył łuku.
O kurde, moja klapka.
Ogólnie.
No
Dobra, maniak zginął.
bo mówiliście tylko do Aliego.
Jeszcze jeden. <laughs> Został.
Jeszcze jeden, jeszcze raz.
<laughs> Jeszcze jeden i jeszcze raz.
Jeszcze jeden.
Wiecie co, ja idę was poglądać, mówiąc szczerze.
No.
O kurde.
Mocny cios.
W ogóle jak ja widzę, ile lawy jest wylanej.
A czemu ty masz jedzenie?
No kurde, no było mówione, że można.
Nie było mówione. Aj, wygrałem.
Dobra. Moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał.
Czemu? Ej, zombie ma miecz i kask diamentowy.
Stawcie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Stawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i co?
Ale ile mobów jest, kurde! Zombie villagerowie i w ogóle coś.
Zapraszam was do innych odcinków. No i co? Yo!
Like a Hellcat.